Witam serdecznie. Na Rowerze Zbieram Złom. Witam Was na kolejnym moim odcinku. Chciałem pozdrowić wszystkich, którzy komentują, lajkują, subskrybują i oglądają. Pozdrawiam osoby, które hejtują, piszą bzdury. <laughs> Dla pana dzisiejszego, który napisał osobniku, że mam zainwestować w słownik. A ty zainwestuj w swój mózg, bo go nie masz. <clears throat> W domu też tak się odnosi do swoich bliskich? <laughs> Dobra, zaczynamy. Teraz zrobimy mały przegląd kolejnego kartona, od który dostałem w tym tygodniu, co widzieliście, ale to będzie troszeczkę inny karton. Więcej będzie takich kabelków różnych, drobnicy. Zobaczymy, co w tym będzie, co będzie, a czego nie będzie. Pierwsze będzie hmm, będzie trochę aluminium, aluminium, alu, alu. Hmm, Tak, kabelki antenowe, antenowe, co ja mówię, sorry, zielone internetowe. Mm-hmm. Tymi internetowymi to jest tak różnie. Będzie troszeczkę cieniutkich kabelków, ale te kabelki będą szły. Te kabelki idą do tego wiaderka takimi cieniutkimi kabelkami. Nie wiem, czy to będę musiał poszukać, czy to po prostu gdzieś spieniężyć całe takie te cieniusieńkie internetowe, bo to się... Dobra, tu będzie taki miedziuszka taka troszeczkę, o, ładna. To będzie już śliczna do rozbiórki, do obierania. Tu mamy kolejny. Piękna miedziuszenka. Będzie też. Tu jest tak chyba mamy wiązkę. Wiązkę samochodową. Aha, tak mi się wydaje. Wiązkę samochodowa. No są grube kable. Widzicie takie? Tylko kurczę. Nie wiadomo, czy to się będzie opłacało korować. Mi się wydaje, że tak, bo są, zobaczcie, jaka miedziuszka jest. Dobra, już nie ma pytania. Będziemy to rozkrę- rozbierać.
O, kabelki ładujące, ale one już są usko, usz, uszkodzone, popsute, o, powiem po swojemu, bo ktoś znowu przywali do, nie, pewnie wada wymowy też. Nie często nie lubię słuchać swoich odcinków, będzie Milibera. To do Milibery. Antenowy pójdzie do tego, internetowy, przepraszam, pójdzie do tego, do wiadereczka z tymi. Może coś się z tym zrobi. Mm, tego się kabelk, miedziuszkę się obierze. To już już miedziuszka do obrania. Nożyk jeszcze ciekawy. Zostawimy. Będzie takie ładne aluminium. Takie już trochę grubszawe. Met-, pręcik metalowy. Blaszka. Aluminium to już zaraz do pojemnika z czystym aluminium zaraz. Żeby już nie na złom. O, będzie do rozbiórki, bo w środku są te hmm, transformatorki takie malutkie. A ja to lubię rozbierać. Ech, jakiś do drukarki. To do wiaderka z drukarki, od drukarki. O, ładna taki ten. To zostawimy, bo takie coś się przydawają nieraz. To się przyda, na pewno się przyda. Mhm. Co tu mamy jeszcze, moi drodzy? Tu mamy, o, starą kamerę jakąś, widzicie, z takimi przełącznikami. Jest chyba aluminiowe, na pewno, nie chyba, tylko na pewno. O, będzie fajna rozbióreczka. Mhm. Posegreguję sobie, co będzie i będzie fajny odcineczek. Roz, rozbióreczki. O, będzie wtyczuszka. Będzie kabelek. O, elegancko. Będziemy rozbierać superaście. O, patrzcie. Stare te. Ja to właśnie takie coś potrzebowałem. Też widzę, super, przyda się. Super. O, będą, widzicie? Transformatory. Już mamy cztery takie. Będzie fajna rozbióreczka. Mhm. Transformatory do transformatorów. Będzie, będzie fajny odcineczek. Mhm. Metal.
To do tego. To się wszystko poobiera, bo to jest na obieranie. To się rozbierze. To to jest śruba do wywalenia. A, kolejne takie te urządzenie jest, co niby tam pod komputer i to wkładasz te klisze, klisze, przepraszam. Bo znowu będzie się ktoś... O, chyba aluminiowe z metalem. Będzie aluminium. Super. Będzie super odcinek. O, zobaczcie, ten nożyk aluminiowy. Uuu. A, tu się otwiera, żeby go przełożyć. To sobie zostawimy na razie ten nożyk. Chyba że w środku. Dobra, zostawimy. Tu takie coś. To będzie pewnie metalowe. Mhm. Do metalu. Złomik. O, od płotu. Kolejny nożyk. Zostawimy na razie. Silniczek. Kolejny nożyk. Ten już nie. Nic ciekawy. O, jakaś dziwna myszka. O, jest w całości. Sprawdzimy. Wymienimy baterię. Wyczyścimy, zobaczymy. Tak, kolejny. Ja już wiem, co zrobię. Nie będę tego wywalał. Wiecie, co mi przyszło? Wyczyścić to, wymalować i zrobić do śmieci na przykład. Tylko żeby to wyczyścić, może wymalować i tu jakąś specjalną taką nieciężką rurkę z czegoś, ładną, elegancką, żeby się nie gięło. I do puszek, jak idziesz na przykład gdzieś tam w rowie, pach, pach i nabijasz jak do śmieci zbierania. To co zostawię, bo są dwie sztuki. Może jeść nie wołać. O, jaki ładny kluczyk aluminiowy. Kluczyk aluminiowy. Ciekawy. To jest metal. A taki fajny, rozwalony nożyk. A, ale to końcówka może być czasem. Czasem może być. Czasem może być aluminiowa. Zobaczymy. Metal. No, te kabeleczki to ja jestem w stanie, jestem nożykiem w stanie okre-, o, ociągać. Ten już nie. Te drobnice do tego. Ten też przerobi się miedziuszka.
Już, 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 już. O. Będzie ładna miedziuszka. Jak Milibera. Mhm. To wszystko pójdzie do tej grubej. Antenowy. Taki antenowy. Co, co ja mam sorry z tym antenowym? Internetowy. Mi się myli to wiaderka z nie działa. Do tego. A może zawsze się znajdą jakieś. O, lampka jakaś malutka, fajna. A jaka tu bateryjka? Płask, okrągłe, małe? Zobaczymy. Ja chyba gdzieś mam takie nowe baterie. Baterie. Zobaczymy, czy działa. Fajna do... O, gdzieś taka rurka. I to mi chodziło, żeby to coś takiego większego, żeby tutaj nałożyć i zrobić. Dobra. Trochę metalu. Aluminium. Mhm. Aluminiowe, ładne. Do aluminium. Super. To jest metal. To do metalu. O, kable ładujące. O. Takie przejściówki od, star od Nokii. Takie były dodawane, pamiętam, do telefonu. Do plastiku. Do złomu. Tu mamy. To się wszystko przerobi na miedziuszkę. Kabel internetowy do wiaderka z tymi. Tego kabelka. To się też przerobi. To się przerobi. Tu takie widzę jakieś przejścióweczki. O, od takich pewnie marketowskich tych do wszystkich ładowarek. Metal. No, pamiętam, widzicie? A to pójdzie do tego z tymi końcówkami. Kurczę, zobaczcie, jaki klucz wygięty. Coś powie. <laughs> Nie wiem, czemu tak ktoś wygiął, ale wygiął. O. O, ten też się da przerobić nożyczkiem, nożykiem. Ten elegancki też będzie na nożyk. Końcóweczka będzie ta. Wszystko do wiaderka. Te cienkie pójdą do tych. Ten, ten pójdzie tu. No i tak. Kabelki to takie typowo są jednorazowe. Jednorazowe.
Troszkę złomiku. O, trochę złomiku. Dobra. Karton do utylizacji. Tym samym będziemy mieli tak. Kabelki. Miedziuszka będzie. Będzie troszeczkę aluminium. Aluminium troszeczkę będzie. Do złomu. Do złomiku. Będzie trochę rozbiórka aluminium. Mhm, ciekawe będzie się rozbierało. To nie. Aluminium mamy trochę. No. I super będzie. Będzie, myślę, fajny odcineczek. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, lajkowania. I co? Do następnego chyba. Koleżanko i kolego, chyba że <laughs> ktoś znowu napisze coś, a to nic. O, i taki chyba od kluczyków, takich zawieszki do samochodu od Opla. Ciekawe. Aluminiowe. Chyba. Mhm, taki aluminium. Zostawimy to. Trzymajcie się.